In the name of.
Cześć moi kochani! Z tej strony ja, Noir Rose. Tak, to brzmi teraz trochę inaczej, ale przepraszam, ale coś mi wzięło na francuski język. No, weź się. Przepraszam. Jak widzicie po tytule, to będę wam pokazywać moją kolekcję kucyków fili. <laughs> Tak, tego nigdy na kanale jeszcze nie było. Ja miałam tylko jednego fili. Cicho tam! Przepraszam za odgłosy w tle, ale internetu nie mogę wyłączyć. Plus należy do grupy z LPS na Messengerze, więc pewnie dziewczyny i tak to obejrzycie. Jak coś, to tym razem mam nadzieję, żebyście pisali w społeczności. Oczywiście komentarze, bo mi YouTube wyłącza. I przepraszam, że nie ma z kotką, ale <laughs> pierwsza lepsza figurka, która była pod ręką. Teraz jestem w internecie, jak tylko to widzicie, bo... <laughs> Dobra, zaczynamy. Bo się już rozgadałam. No to lecimy. Fili trzymam w takim pudełeczku, tylko wolałabym mieć takie jakby zamknięcie, ale nie mam takiego. Miałabym, ale przeznaczyłam do figurek. Dobra, zaczynam od pierwszej figurki. Pierwszą figurką to jest... No, to jest taki kucyk. No, weź mi się nie zasłaniaj. Przepraszam. Ona się prezentuje tak. Nie ma u mnie imienia, bo w ogóle mnie fili jeszcze nie mają imion. Jest cała różowa, ja ją dostałam, bo miałam jednego takiego filiaka, ale który miał podobny kształt, ale nie taki fili. Ona tak wygląda. Prezentuje się tak pod spodem, jakby ktoś pytał. Przepraszam, tak wieje, ale taki drucik, nie drucik, tylko coś mnie tam odstaje i to zawadza, bo nie widzę w ekranie. Dobra, to chodźmy do następnego. Snapchat! Kucyka. No. Następny to jest taki. Jest tak jakby też trochę ma lekko zdartą skórę. Mi to nie przeszkadza. I ogólnie są takie jakby fuzzy. Wiadomo, było też kilka takich pet shopów fuzzy. Ta, nie spanielka, tylko shorthairka i dog. Z tego co wiem.
O, tamten i ten i ten kucyk, który tutaj widzicie, to dostał... Ogólnie mam trochę większość od tamtej osoby jednej, a ten jest tak jakby starszy typ, ale też ma takie fazy futereczko. To jest też fili. Następnym kucykiem jest taki. Prezentuje się on tak. Jest nawet ładny i ma takie omaszczenie, jeśli chodzi o kopytka. Nie ma kryształka, bo się zgubił. No to lecimy dalej. Następny jest taki, nie przestraszcie się z drugiej strony. Miał oko, tylko coś się z tym okiem stało. I tego też dostałam, ale od innej osoby. I on się prezentuje o tak. I mnie to jest chłopak. Ona się pokazuje dziewczynę i chłopak. O, to jest następny kucyk Fili, który mi się nawet bardzo podoba, ale nie jest moim takim najulubieńszym. Po prostu ma taki jakby lekki mankament, mimo tego, że jest cała, ale nie, jest nawet ładna. To idę dalej. O, teraz zobaczycie mojego najulubieńszego. To jest właśnie ona. Nie ma kryształka i dostałam ją już bez korony, więc jak powiem, ze sreberka. Przepraszam, się nie słyszeli, ale miałam... Tak się zmęczyłam. Ładna jest, nietypowa, śliczna. Podoba mi się. Jestem na razie sama w pokoju. Współlokatorka się myje. Następnym jest taki kucyk. On miał róg, ale dostałam już go bez rogu. Bo ja mam tylko jednego fili. Za chwilę do takiego kształtu dojadę. I to też nie chłopak. Następny fili to jest taki zielony. Ma oczy ledwo widoczne, ale to u mnie byłoby kocyk taki natury, czy jakoś tak. Może też myślę o jakimś serialu z fili. Następny to jest taki fili, trochę ze starszej edycji. Przepraszam za odgłosy w tle. To byłaby u mnie dziewczyna, mimo tego, że ma takie inne umaszczenie, plus kolor grzywy i tak dalej. Kolejny kucyk miniaturka. Tym razem ma taką plastikową, którą miał tamten mój. Ona podobna jest umaszczenie, ale to nie ten rozmiar, bo była większa.
Następny jest taki kucyk, który ma już róg, tylko taki mankament, że korona odpada. Jest ok, nie przeszkadza mi, jest śliczna. I ślicznie się prezentuje. Za chwilę wam pokażę tego samego kucyka, który mi się powtórzył. Jest też ładny, mimo tego, że jest w lepszym stanie niż tamten. Aha. Czyli nie wszystkie fili znalazłam. I jest dziewczynką. No to jest taki. Jest ładne, takie skończyło. No, stój mi tu. Ładnie się prezentuje. Śliczna. No, do następnego. Ten fili jest taki dosyć starszy, ale nie masz tych mięciutkich. Czy tego fuzzy futereczka. No dobra, to ja lecę dalej i nie będę wam... O, to następny jest taki kucyk i on się prezentuje tak. Miał skrzydła, tylko odpadły mu. Wiadomo, jak to się dzieje, że... Wiadomo, skrzydła odpadają, ma takie umaszczenie i jest fuzzy. Jak wszystkie fili, które mam, oprócz tego jednego. O, tego. Pokażę wam jeszcze takiego kucyka miałam przed tym, a ja go wydałam, bo mi się tak mniej podobał. Tamten kucyk był do tego bardzo podobny, tylko ja miałam z różowym umaszczeniem i białymi włosami i też tak miał kryształek i też miał takie ułożenie ogona i takie ułożenie grzywy. No to by było na tyle z mojej kolekcji fili. Mam nadzieję, że Wam się podobała i ogólnie mam 15 sztuk kucyków fili. Mniej niż LPS-ów, bo LPS-ów mam chyba 70, z tego co się nie mylę. A mimo to i tak więcej niż fili. Więc życzę Wam miłego dnia, miłej nocy, wieczoru. Zależy, kiedy to oglądacie. Pa, pa!